Matura poprawkowa z roku dwa tysiące dwudziestego. Więc tak, pierwszy, pierwsze zadanie pierwsze. Liczba pierwiastek pięć plus dwa pierwiastki z trzy do kwadratu jest równa. To zapiszemy sobie. Pierwiastek z pięć plus dwa pierwiastki z trzy podniesione do kwadratu. I tak, jak wiecie, mam lekkie zboczenie na temat e, tablic maturalnych. Mm, wzory skróconego mnożenia. Strona numer trzy. Raz, dwa, trzy. I tak. Tu mamy wzory skróconego mnożenia. W naszym przykładzie, widzicie tu, jest coś z plusem do kwadratu. No to szukamy. Coś z plusem i do kwadratu. Czyli z tego pierwszego wzoru musimy skorzystać. Widzicie to? To mamy w tablicach. I teraz tak, przepiszę ten wzór. A plus B do kwadratu równa się a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. I teraz tak, jak to ma się w naszym przykładzie? To o, to jest całe nasze a. Ta liczba to jest jakby nasze b. I podstawiam do wzoru, czyli pierwiastek z pięć podniesiony do kwadratu plus dwa razy a, przepisuję tylko, razy dwa pierwiastek z trzy plus dwa pierwiastek z trzy do kwadratu. To się równa. Pierwiastek z pięć do kwadratu. Pierwiastek z pięć do kwadratu to jest co? Pierwiastek z pięć razy pierwiastek z pięć. Pierwiastki są tego samego stopnia, więc liczby pod spodem mogę sobie pomnożyć. Stąd dwadzieścia pięć się nam wzięło. To się równa pierwiastek dwadzieścia pięć, pięć. Pik, pięć. Teraz co tu mamy? dwa razy dwa, cztery. Tak? I dalej <clears throat> I dalej mamy pierwiast-, mamy coś takiego. Pierwiastek z pięć razy pierwiastek z trzy. Są te same stopnie, więc liczby pod pierwiastkiem mogę razem pomnożyć. Czyli pięć razy trzy, czyli pierwiastek z piętnastu razy pierwiastek z piętnastu, tak? Widzicie, skąd się to wszystko wzięło? Zaraz jeszcze Wam popisuję. Plus dwa pierwiastki z trzy do kwadratu. Kwadrat znaczy, że dwa razy muszę tą samą liczbę pomnożyć i mnożę. dwa razy dwa jest cztery. Pierwiastek z trzy razy pierwiastek z trzy jest pierwiastek z dziewięciu, czyli mam trzy. To się równa, to się równa cztery razy trzy, czyli dwanaście plus dwanaście. To się równa, to się równa pięć plus dwanaście jest siedemnaście plus cztery pierwiastki z piętnastu.
Już Wam dokładnie jeszcze, e, jeszcze wszystko powiem, tylko sobie wezmę kolorki. Więc tak, popatrzcie. Tutaj to, to mamy to pięć, tak? Bo pierwiastek e, z pięć do kwadratu to jest pięć. Tutaj wyjaśnione zostało. I teraz tak. dwa razy dwa to jest cztery, tak? I w tym samym momencie, w tym samym mnożeniu mamy pierwiastek z pięć i pierwiastek z trzy, co też musimy razem przemnożyć. To nam dało pierwiastek z dwunastu. No i tutaj na samym końcu mamy nasze b, to nam dało dwanaście, tak? Bo dwa pierwiastki z trzy do kwadratu znaczy, że muszę dwa pierwiastki z trzy zrobić razy dwa pierwiastki z trzy. To daje cztery razy pierwiastek z dziewięciu, czyli cztery razy trzy, bo pierwiastek z dziewięciu to trzy. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.